Z okazji pierwszego listopada przyjrzymy się biżuterii żałobnej, a zanim zagłębimy się w żałobne trendy i innowacje w biżuterii na przestrzeni wieków, rzućmy okiem na podstawy. Czym właściwie jest biżuteria żałobna? Otóż biżuteria żałobna to każdy klejnot lub element, który został wykonany w celu upamiętnienia ukochanej osoby, która odeszła. Może być wykonany dla upamiętnienia ludzi bądź też zwierząt domowych. Biżuteria tego typu istniała od zawsze, tradycja jej noszenia sięga co najmniej starożytności. Dla starożytnych Egipcjan odgrywała znaczącą rolę w praktykach i rytuałach pogrzebowych. Egipcjanie wierzyli w życie pozagrobowe, w którym zmarli będą potrzebować swoich ziemskich dóbr. Biżuteria pogrzebowa, często znajdowana w grobowcach, zawierała amulety i amulety z wyrytymi symbolami ochronnymi, aby zapewnić bezpieczeństwo przejścia w zaświaty. Rzymianie mieli również swoje zwyczaje żałobne. Kobiety nosiły ciemne ubrania i żałobne pierścienie, na których często widniało imię zmarłego i zwroty takie jak witaj i żegnaj, co dziś może brzmieć trochę oschle. W średniowieczu biżuteria żałobna powoli zaczęła pikować do szczytu swojej popularności, kiedy motywy takie jak czaszki i skrzyżowane piszczele służyły jako namacalne przypomnienie o śmierci. Wezwanie memento mori oznaczało pamięć o śmierci i wzywało noszącego do moralnego życia, odzwierciedlało niejako średniowieczny ponury stosunek epoki do śmierci. Tego typu ozdoby zyskały ogromną popularność w Anglii, gdzie tradycja biżuterii żałobnej i upamiętnienia osoby ukochanej zaczęła się rozprzestrzeniać po egzekucji Karola pierwszego w tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku, kiedy rojaliści nosili pierścionki lub małe medaliony z portretami króla ukrytymi pod ubraniami. Po przywróceniu monarchii w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku produkcja biżuterii żałobnej zyskała na popularności głównie dzięki wzrostowi bogactwa w szerszych warstwach społeczeństwa. Pierścionki, najpopularniejszy rodzaj klejnotu żałobnego, były zwykle rozdawane na pogrzebach, a typowy pierścionek żałobny z końca siedemnastego wieku był złotą obrączką z wytłoczoną skrzydlatą czaszką i skrzyżowanymi kośćmi. Imię, data śmierci i wiek zmarłego były wygrawerowane wewnątrz. W osiemnastym wieku pierścionki były często emaliowane na czarno z dedykacją wykonaną złotymi literami na zewnątrz. Masowa produkcja biżuterii rozwijała się wraz z wybuchem rewolucji przemysłowej w dziewiętnastym wieku. Nastąpił wówczas rozwój tańszych materiałów i metod produkcji, sprawił, że style stały się bardziej jednolite, ale także pozwoliły wszystkim oprócz biednych na zakup biżuterii żałobnej. W latach czterdziestych dziewiętnastego wieku popularny w Anglii styl neogotycki dotarł do Ameryki i zdominował modę i design do końca stulecia.
Duże broszki z czarną emalią i ciężkimi gotyckimi czcionkami stały się standardowym elementem żałobnym. Na początku dziewiętnastego wieku powszechne było włączanie włosów do biżuterii. Często jubilerzy umieszczali kosmyki włosów zmarłego w klejnotach, takich jak medaliony, pierścionki, wisiorki i inne. Włosy były także mielone na substancję podobną do proszku i mieszane z farbą. Farba była następnie używana do tworzenia miniaturowych obrazów przedstawiających sceny żałobne lub symbole, które kojarzyły się z żałobą. Za swego rodzaju osobliwe płótna służyły skorupy żółwi. Powszechnymi symbolami były wierzby płaczące, często używano pereł symbolizujących łzy i malowano kamienie nagrobne. Popularność biżuterii żałobnej osiągnęła swój szczyt w epoce wiktoriańskiej, przypadającej na panowanie królowej Wiktorii, czyli od tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku do tysiąc dziewięćset pierwszego. Królowa Wiktoria była głęboko zakochana w swoim mężu, księciu Albercie, a kiedy zmarł w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, popadła w długą depresję. Wiktoria spędziła większość następnych czterech dekad, nosząc czarne krepy i biżuterię żałobną. Zleciła wówczas wykonanie portretów, pomników i popiersi księcia Alberta oraz innych pamiątek, które przypominały jej o zmarłym małżonku. Mówiono także, że królowa trzymała kosmyk jego włosów w medalionie w kształcie serca, który zawsze miała na szyi. To spowodowało, że ten trend został skonsumowany przez masy. W tamtych czasach nośnikiem trendów i swego rodzaju influencerami, e, na których wzorowała się ludność w podążaniu i poszukiwaniu trendów, była arystokracja. Włosy stały się tak poszukiwane, że Wielka Brytania importowała pięćdziesiąt ton ludzkich włosów rocznie, aby móc wykonywać dzieła tego typu. Stworzyło to nawet miejsca pracy dla kobiet, które stały się tkaczkami włosów. Praca ta była bardzo często wykonywana z domu. Arystokraci i ludzie majętni zamawiali medaliony, bransoletki, naszyjniki i pierścionki, aby upamiętniać swoich bliskich. Popularnymi materiałami były wówczas gagat, onyks, perły, ciemna skorupa żółwia, czarna emalia, dąb bagienny, wulkanit i gutaperka, kauczuk naturalny wytwarzany z drzewa pochodzącego z południowo-wschodniej Azji. Nierzadko używano także granatów, zębów zmarłego bądź innych elementów jego ciała, jak na przykład krew. Biała emalia była używana w biżuterii do upamiętniania niezamężnych kobiet i dzieci.
W późniejszym okresie epoki wiktoriańskiej zniknęły czaszki i skrzyżowane piszczele, ich miejsce zajęły skrzydlate cherubiny, chmury, żałobnicy łkający przy grobowcach, urny i wierzby płaczące. Pierścionki pamiątkowe były wciąż jedną z najpopularniejszych form żałobnej biżuterii, ponieważ były bardziej subtelne i mogły być z łatwością noszone przez każdego, niezależnie od płci czy klasy. Dla członków rodzin i bliskich przyjaciół zmarłego często tworzono obrączki, na których widniało jego imię i data jego śmierci. Na pierścionkach tych często widniał sentymentalny napis taki jak pamięci drogiej żony lub odszedł, ale nie został zapomniany. Oprócz ozdabiania plecionymi włosami lub czarnymi kamieniami, takie pierścienie mogły być również ozdabiane innymi symbolami śmierci, e, takimi jak czaszki czy krzyże i trumny, co było artystycznym tropem w początkowej epoce wiktoriańskiej, kiedy na nowo zainteresowano się ideą memento mori. Obrazy te służyły jako przypomnienie o nieuchronności śmierci, ale z drugiej strony zaznaczały, by cieszyć się czasem, który możemy spędzić z tymi, których kochamy. Podczas gdy noszenie takiego ciągłego przypomnienia może być postrzegane jako dość przygnębiające, również może być postrzegane jako wyraz miłości i wdzięczności za życie. Nowe obrazy odzwierciedlały zmianę filozofii. Bóg nie był już postrzegany jako wymagający sędzia, ale jako ojciec obserwujący swoje dzieci bawiące się w jego świecie. Ten łagodniejszy i sentymentalny obraz bardziej pasował do ducha epoki. Biżuteria żałobna może wydawać się ponura dla naszej współczesnej wrażliwości, ale zrozumienie czasów, w których była noszona, nadaje jej zupełnie inną perspektywę. Średnia długość życia w epoce wiktoriańskiej wynosiła od czterdziestu do czterdziestu pięciu lat. Europa była niemal w ciągłym stanie wojny, a cholera, tyfus, ospa i szkarlatyna były powszechnymi zabójcami. Co więcej, około jedno na troje dzieci umierało przed ukończeniem piątego roku życia, a epidemie czasami zwiększały tę liczbę do jednego na dwa. Najprościej mówiąc, śmierć była stałym towarzyszem epoki wiktoriańskiej. Biżuteria ta przynosiła trochę pocieszenia dla ocalałych, którzy musieli radzić sobie z częstymi stratami. Za mną możecie zobaczyć przykładowe egzemplarze biżuterii żałobnej należące do królowej Wiktorii, które upamiętniały jej zmarłego małżonka oraz córkę. Klejnoty tego typu oprócz wartości sentymentalnej miały również wartość i funkcję praktyczną. W epoce, zanim fotografia była powszechnie dostępna, tego typu ozdoby stanowiły namacalne przypomnienie o utraconych bliskich. Było to szczególnie ważne dla tych, których bliscy byli pochowani daleko.
Te drobne przedmioty pozwalały im nosić ze sobą fizyczną pamiątkę po ukochanej osobie, gdziekolwiek się udawali. Co ciekawe, nawet gdy fotografia zaczęła stawać się bardziej dostępna, często była włączana do biżuterii żałobnej, zamiast ją całkowicie zastępować. Przykładowo bardzo popularne były medaliony, wewnątrz których można było znaleźć fotografie ukochanych osób. Po śmierci królowej Wiktorii w tysiąc dziewięćset pierwszym roku przemysł biżuterii żałobnej zaczął podupadać. Zmieniły się wówczas postawy wobec publicznej i prywatnej żałoby, a także niejako starano się odsunąć śmierć ze sfery publicznej, co przyczyniło się do upadku popularności tego typu ozdób. Dziś niejako trend ten wraca i bardzo często można zakupić biżuterię projektowaną przez swego rodzaju funeralnych jubilerów, którzy chętnie ją wykonają. Dziś możemy również zamówić diament wykonany z prochów naszych bliskich, który następnie możemy osadzić w biżuterii, e, żałobnej. Zachęcam do obserwowania kanału.